Pielęgnacja Harden Therapy, czyli pielęgnacja proteinowa. Jest to pielęgnacja, którą wykonujemy w następujący sposób. Pierwsza rzecz, znowu myjemy szamponem Clarity, czyli szamponem przygotowującym włosy, nakładamy go, aktywujemy szampon, masujemy i dopiero aktywujemy go na skórze głowy oraz włosach. Ważna rzecz, szampon Clarity pozostaje przez 5 minut na skórze głowy oraz na włosach po to, żeby przygotował nam włosy do pracy. Drugi krok, Harden Therapy nakładamy do miski i nakładamy to od nasady aż po końce. Oczywiście omijamy skórę, bo nie ma potrzeby pracy na skórze głowy, natomiast pół centymetra, centymetr od skóry głowy nakładamy Harden Therapy. Nakładamy go od nasady aż po końce. Nie przeczesujemy, tylko pracujemy dłońmi, masujemy ten produkt dłońmi. Nakładamy to bardzo luźno, nie związujemy tych włosów, nie powodujemy, że te włosy są gdzieś poskręcane. Staramy się zostawić te włosy dosyć luźno i używamy suchego źródła ciepła, czyli klimazon, infrazon, ewentualnie suszarka stojąca, natomiast potrzebujemy około 50-60 stopni temperatury. W tym przypadku nie używamy czepka. Pracujemy na włosach, które są luźne, z temperaturą 50-60 stopni, około 15-20 minut. Następnie odstawiamy klimazon, infrazon. Przez kolejne 10 minut włosy stygną, po to, żeby wróciły do temperatury pokojowej i następnie bierzemy się za spłukiwanie obficie wodą, a następnie pielęgnację kończącą. W przypadku Harden Therapy używamy dwóch różnych rodzajów pielęgnacji w zależności od potrzeby. Jeśli włosy są cienkie, jeśli nie są bardzo mocno grube i tak dalej, wybieramy serię Volume, czyli mamy tutaj Grace i Rise, czyli dwa produkty, szampon i maska, które wykorzystujemy do włosów cienkich. Jeśli włosy są grubsze, wymagają troszeczkę więcej obciążenia, to wybieramy serię Anti-Frizz, czyli Loose i Frame. Więc dla przypomnienia, pierwsza rzecz, Clarity Shampoo na 5 minut, czyli przygotowanie. Druga rzecz, nakładamy Harden Therapy od nasady aż po końce. Suche źródło ciepła, bez czepka, włosy luźno, 10 minut stygną, spłukujemy wodą i pielęgnacja. Bardzo istotna rzecz, jeżeli chodzi o Harden Therapy, nie robimy tego treatmentu bezpośrednio po koloryzacji. To jest treatment, który robimy dopiero po 72 godzinach od koloryzacji lub rozjaśniania włosów. Oczywiście możemy go wykonywać przed zabiegami, jeżeli w przyszłości robimy kolor, natomiast bezpośrednio po koloryzacji oraz bezpośrednio po rozjaśnianiu należy odczekać 72 godziny, żeby wykonać treatment proteinowy. Oczywiście, tak jak w przypadku innych treatmentów, możemy ominąć źródło ciepła i wykorzystać Power, czyli produkt, który będzie znowu nam przyspieszał, ale też intensyfikował pracę treatmentu. Więc zasada dokładnie taka sama. Clarity szampon przygotowujący, 5 minut pracy na skórze i włosach, następnie dwie części Harden Therapy, jedna część Power. Nakładamy to od nasady aż po końce. Trzymamy 15-20 minut na luźnych włosach bez źródła ciepła. Następnie spłukujemy wodą i używamy pielęgnacji albo Volume, albo Antifreeze. Taka jest zasada dotycząca Harden Therapy.